Dialogi,
W połowie drogi. Żeby zrozumieć,
żeby usłyszeć.
żeby się spotkać.
Tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi.
Witamy serdecznie, Ewa Skrabacz,
I Wojciech Ziółek.
i witamy w zupełnie nowej, powyborczej rzeczywistości, w której, jak mówi Pismo, wszystko staje się nowe, prawda?
Myślałam, że wszystko ci mówi, że cię ktoś pokochał. Mnie się inny tekst skojarzył, ale no nie tak do końca powyborczej, bo wybory były 15 października, z kronikarskiej dokładności przypomnę, a teraz ta nowość polega na tym, że mamy nowo zaprzysiężony rząd.
<laughs> No,
To rzeczywiście wydarzenia ostatnich dni.
mówimy o rezultatach tych wyborów, tak, tak.
Mhm.
I jeśli miałbym tak jednym słowem skomentować całą tę zmianę, która się dokonała, to tak osobiście powiem tak, że w żaden sposób nie szkoda mi tych, którzy odchodzą, bo zrobili nie tylko wszystko, ale jeszcze sporo więcej, żeby odejść, dlatego mi ich nie szkoda, ale też nie mam najmniejszych złudzeń co do tego, do tej władzy, która przychodzi, do tych nowych. Najmniejszych złudzeń nie mam.
Bo co, bo doświadczenie ci tak podpowiada?
Wiek, doświadczenie, życiowa mądrość.
Nazwałam to elegancko, ale rzeczywiście podpisuję się pod tym, o czym mówisz.
<laughs>
Powiedzmy, że z zaciekawieniem przyglądam się temu, co nam jest dane, cośmy sami sobie wybrali, bo przecież w wyborach głosujemy.
Tak jest.
I ja bardzo nie lubię takiego dystansowania się, no przecież byliśmy, tak? Oddawaliśmy głosy, to weźmy też na klatę te rezultaty.
No ja nie, ja pierwszy raz nie, na chwilę spuściłem z oczu i już po prostu.
I już, to masz niezłą wymówkę.
No.
Ale ja powiem jeszcze, że tak z zaciekawieniem się przyglądam i śmieszą mnie takie uderzenia, czasem wysokie tony, sięganie wysokich tonów. Chociaż coraz rzadziej słyszymy o tym, że obroniono demokrację, a na pewno już nie straszy się nas czołgami, które miała wyprowadzić na ulicę poprzednia władza.
Właśnie się miałem pytać, bo tutaj no, z Syberii to ja tak nie wszystko do mnie dolatuje i się chciałem spytać, czy są?
Mhm. Otóż uprzejmie informuję, że nie.
Mhm.
Poprzednia władza nie wyjechała czołgami na ulicę.
Masz ci los.
Owszem, był ten spektakl z rządem powołanym na 2 tygodnie, ale przyznajmy, że jednak zgodnie z konstytucyjnymi zapisami, może nie z duchem, okej, ale zapisami.
Tak.
Natomiast to straszenie, zresztą przypomnijmy też mówienie o tym, że to autorytaryzm właściwie to już chyba parę długości dalej, a później się okazuje, że nowych ministrów starzy, no przynajmniej w niektórych ministerstwach, witali kwiatami. Więc dalece to odbiega.
No ale chyba nie przyklęknęli wszędzie, czy jakoś.
Aż tak to nie, niestety.
No jednak.
Więc grzechy zostaną im zapisane.
No.
No ale tak zupełnie poważnie, to ja sobie zawsze myślę w takich sytuacjach o tym, że słowa mają swoją wagę. I naprawdę trzeba o wadze i znaczeniu słów pamiętać.
No, fakt prasowy, przypominam, to tak jak kiedyś za profesora Geremka, kiedy była mowa o tym, że nadwiślańskie jednostki stoją przy obalaniu rządu Olszewskiego, prawda? No i potem, kiedy pytano, gdzie te jednostki, to odpowiedzią było, że to był fakt prasowy. Więc teraz podobnie.
Tak, mnożą się nam te fakty prasowe, ale nie tylko prasowe, bo powyborczo mamy oczywiście nowy parlament, a w nim atrakcji, których nie brakuje, tak, choć wcale nie jest do śmiechu, prawda, kiedy się pomyśli o tym, co zrobił poseł Braun.
Co niemiara. No tak. To, co zrobił poseł Braun, czyli zgaszenie gaśnicą świec chanukowych, brutalne, takie prymitywne przerwanie uroczystości religijnej, która trwała w Sejmie Rzeczypospolitej, do której przecież należą nie tylko katolicy, nie tylko niewierzący, tylko wszyscy jakiejkolwiek denominacji religijnej, no to to się nie mieści w żadnych kanonach i to jest czyn, który zasługuje na potępienie, tak. A co do posła Brauna, no to nie ja jeden i nie my jedni powiemy, że należałoby go przebadać, prawda? No,
No tak, pojawiają się tutaj pytania, czy to jest cynik, czy wariat, choć mówi się, że może i jedno, i drugie. Ale rzeczywiście to był bolesny obraz. Wiesz, u mnie na pierwszym planie nie było nawet oburzenie, tylko ból, jak na to patrzyłam.
no tak. No.
No bo przypomniałam sobie chociażby krzyż z puszek na krakowskim przedmieściu po katastrofie smoleńskiej, szargane najświętsze symbole mojej, naszej religii, naszej wiary, w związku z czym dzielę ten ból z tymi, których symbol został właśnie tu zbezczeszczony.
Tak. I żadnej skruchy, tylko cyniczne wykorzystywanie tego zdarzenia tak do końca, tak na zimno.
Ale dlatego właśnie nie chciałabym, żebyśmy się przy tym wydarzeniu zatrzymywali i dawali tym samym takie paliwo. Dawali to, czego zresztą oczekuje taka osoba dopuszczająca się działań tego typu.
Pełna zgoda. O wiele ważniejsze jest chyba to, jak na to zareagować, prawda?
No tak, bo z jednej strony mamy oczywiste oburzenie i właściwie od prawa do lewa patrząc na scenę polityczną i myślę, że wśród ludzi tak zwanych zwykłych wygląda to dokładnie tak samo.
Tak jest, tak.
Ale z drugiej strony mamy takie głosy upominające się, według mnie bardzo słusznie, o takie samo podejście do bardzo podobnych czynów. I tutaj chociażby Piotr Zaremba napisał, że Brauna warto potępić z całą mocą, ale też pamiętać warto, że lewicowi ekstremiści są za to samo nagradzani. To przykład Joanny Scheuring-Wielgus. I pamiętamy przerwanie przez nią mszy w czasie protestów strajku kobiet i sąd, który orzeka, że...
Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało.
No właśnie, ale przypominając tego typu sytuacje, co, będziemy tylko żonglować tymi faktami?
No więc właśnie, tu jest cały pies pogrzebany. Jak wyjść z tego zaklętego kręgu wypominania sobie, a wy też, a wy inaczej, a my nie. No jakbyśmy na to nie patrzyli, to trzeba tutaj, jeżeli mówimy o naszej wierze, odwołać się do Pana Jezusa i do tego, że właśnie, a ja wam mówię, nie opierajcie się złemu. Co nie oznacza, że jak ktoś mnie uderzy, to ja nie reaguję, prawda? Ale że się pytam, dlaczego mnie bijesz, że uświadamiam, a jednocześnie nie wchodzę w tę logikę takiej udry na udry, takie właśnie wzajemne okładanie się czymkolwiek, Pismem Świętym, czy kijem, czy słowem, to jest tak samo bolesne, bezsensowne i donikąd prowadzące.
Tu oczywiście aż się prosi, żeby zacytować pismo „Zło dobrem zwyciężaj”. I to nie jest jakieś pobożne gadanie odrealnione gdzieś obok życia. To znaczy ktoś może to tak usłyszeć w tym kontekście i powiedzieć, no dobrze, ale, prawda? Natomiast to jest coś, do czego naprawdę się mamy odwołać.
Ja powiem tak, że ja się z tym <laughs> zmagam, bo przecież mnie kusi. Bardzo mnie kusi na Twitterze, w internecie, patrząc tam, ażeby skomentować, ażeby powiedzieć, że a ty, a wy. I jak tutaj pani redaktor może mnie zna trochę, to po prostu
Może odrobinkę.
tak, to czasem mnie i skusi. Natomiast bardzo się pilnuję, bo to są rzeczy, które prowadzą donikąd, ale też mam inne pole walki, mianowicie to miejsce, w którym jestem, to znaczy Rosję. W tej obecnej sytuacji politycznej, wojennej i moich ludzi, moich parafian, którzy mają bardzo różne poglądy, od prawa do lewa, od jednego krańca do drugiego. I właśnie staranie się i takie naprawdę nieraz bardzo silne, żeby nie odpowiadać na jakieś agresywne ataki, słowa, tylko żeby widzieć człowieka, prawda, w tym drugim, No to kiedy tu przyjechałem, to nieraz tak właśnie jak mi się ktoś pytał, no dobrze, a po co? To co myślisz, że ty Syberię nawrócisz, myślisz, że ty Rosję nawrócisz? Więc ja tak odpowiadałem jak ojciec Ciszek swojego czasu, że ja tu przyjechałem nie po to, żeby nawrócić Rosję, tylko żeby Rosja nawróciła mnie. I mi się to wydawało.
Bardzo, bardzo ładnie.
Prawda, że ładnie? Prawda, że ładnie?
Bardzo.
Tak. I mi się to wydawało takie, no.
Mhm.
A teraz coraz bardziej to do mnie dociera, że to były, chcąc nie chcąc, prorocze słowa, że to tak naprawdę jedyne, co ja tu mogę zrobić, to właśnie to, żeby pozwolić, żeby ta sytuacja, która mnie stawia wielokrotnie pod murem, nawróciła mnie.
Ale rozumiem, że stało się coś takiego, że te słowa, które były jakąś taką zgrabną deklaracją, oczywiście z serca płynącą, nie śmiem wątpić, <laughs> tak jest, wątpić w intencje, teraz stają się rzeczywiście wypełnione treścią.
Serca niewinnego jeszcze można dodać. No. I to jest rzeczywistość dosyć bolesna <laughs> czasami, dosyć bolesna. Wspomniałaś o tych protestach feministek. Swego czasu Marcin Jakimowicz z Gościa Niedzielnego napisał taki tekst, w którym zachęcał, mówiąc, że temu zalewowi bardzo agresywnych słów, przekleństw, nie tylko w sensie wulgaryzmów, ale takiego przeklinania kogoś, trzeba przeciwstawić falę dobra, czyli żeby błogosławić, bo na tym polega chrześcijaństwo, prawda? I myślę, że po to jest nam dana cała ta sytuacja, nie tylko w Sejmie, tylko również między nami, w rodzinach. To całe to skonfliktowanie jest nam dane po to, żeby się nauczyć sobie przebaczać, żeby się nauczyć błogosławić wobec złorzeczeń. I to nie jest księżowskie gadanie, to nie jest takie, że tylko to trzeba na sobie przetrenować.
Zgoda. Bardzo, bardzo. To znaczy, jeśli jakiejś gaśnicy nam potrzeba, to takiej właśnie gaśnicy na zło. Mhm, pełna zgoda. I zgoda, że nie jest to księżowskie gadanie, ale ja podbijam <laughs> stawkę i dorzucę jeszcze jednego księdza i jego słowa.
No masz los.
Tak, ksiądz Józef Tischner, nie tylko o tym zresztą, napisał bardzo mądrze i bardzo trafnie. Świat przez to, że został oparty na miłości, jest zasadniczo naprawialny. Zło jest nam dane po to, abyśmy je dobrem zwyciężali. Zło jest dla nas, nie przeciwko nam. Ono ma się stać dla nas tworzywem naszego dobra. Jesteśmy artystami trudnego tworzywa.
No, wzniosły cel, choć przez to, że tak wzniosły, to wydaje się, że też tak strasznie odległy.
Pewnie tak, choć zasadniczo osiągalny. Tyle tylko, że by go osiągnąć, trzeba ruszyć.
I być razem, bo my nie naprawimy zła, bo my
Pojedynkę.
nie dojdziemy do miłości sami. Więc trzeba ruszyć w tę drogę i cierpliwie prowadzić. Dialogi.
W połowie drogi.